Pozdrawiam Was z naszego wioskowego cmentarza w Rzepniku. Piękne miejsce otoczone starymi drzewami. To jest teraz tak rzadkie na cmentarzach, gdzie się niszczy drzewa. A tu mamy piękną obwódkę ze starych lip, buków, czereśni i grabów. I popatrzcie, ile mamy kwiatów. Właśnie to jest to, kiedy się cmentarza nie kosi za wcześnie, nie opryskuje go żadnym świństwem. Popatrzcie, piękne łany pierwiosnków wyniosłych, narcyzy, zawilce. Tu narcyz trąbkowy, czyli żonkil, yy, ziarnopłony, nawet pojedyncze miodunki się trafiają tutaj. E, oczywiście było tego więcej, mam wrażenie, że jest teraz za wcześnie koszony, bo narcyzów było dużo więcej. Natomiast trochę się ostało. No i te pierwiosnki tutaj zawsze pięknie kwitną wczesną wiosną. To miejsce jest żyzne, wygrabione, bo pierwiosnki na przykład lubią miejsce bez liści, więc tu jest w ogóle na górce, więc wiatr wywiewa liście i wtedy siewki tych pierwiosnek się, pierwiosnków się wszędzie pojawiają. Mm. Tutaj też, a tu jest wyższa trawa, tu jest troszkę mniej. Też popatrzcie, ziarnopłony. A ja widziałem kilka lat temu taki przykład cmentarza całego opryskanego glifosatem w Lutczy, niedaleko stąd. No masakra. A tu popatrzcie, piękne czereśnie kwitnące. Stare też dęby są. To jest cmentarz po zamieszańcach. Rzepnik Pietruszą Wolę, Rzepnik i Pietruszą Wolę zamieszkiwali zamieszańcy. Ludność ukraińskojęzyczna, rusińska, wysiedlona w czasie akcji Wisła. Dlatego dużo grobów jest pisanych cyrylicą. I dużo miejsca jeszcze dla dochowania, także tylko w części cmentarza są nowe groby. I piękne, piękne stare drzewa. Zawsze je podziwiam tutaj.